Dolegliwości bólowe kręgosłupa lędźwiowego i stawu biodrowego są najczęstszą przyczyną niezdolności do pracy, zarówno wśród osób aktywnych, jak i prowadzących siedzący tryb życia. Coraz częściej zgłaszają się do fizjoterapeuty osoby młode z bólem kręgosłupa, ale przede wszystkim z bólem stawu biodrowego. Dlatego skuteczna ocena i poznanie mechanizmów ruchowych odpowiedzialnych za symptomy jest istotnym elementem leczenia i prewencji. W trakcie modułu przedstawimy ocenę, terapię i trening. Na pierwszym module skupimy się i omówimy zaburzenia motoryczne w obrębie kręgosłupa lędźwiowego i stawu biodrowego. Poznamy, jak struktura i codzienne funkcjonowanie wymusza zmiany w precyzji ruchu oraz adaptacji tkanek. Przedstawimy typowe dysfunkcje ruchowe odcinka lędźwiowego i stawu biodrowego. Następnie zajmiemy się kognitywnym treningiem i reedukacją ruchu na różnych poziomach. Na drugim module omówimy efektywność mięśniową, relację ograniczenia ruchu z błędem motorycznym, związek restrykcji stawowej czy mięśniowej oraz słabość mięśni. Podczas szkolenia będziemy przedstawiać przypadki kliniczne od momentu diagnostyki, po programowanie terapii oraz jej kolejne etapy. Zapraszam na szkolenie z odcinka lędźwiowego i stawu biodrowego Kinetic Control w imieniu FizjoSportu.